Siemanko, w dzisiejszym odcinku naprawdę przesympatyczny Mercedesik. Zgrabny, ładnie wygląda, jest ekonomiczny i nawet nieźle się odpycha. Bardzo fajny wóz na daily. Mercedes C L A dwieście, przedlift, rocznik dwa tysiące dziewiętnasty. Mini C L S-ik, pod którego maską pracuje jednostka jeden trzy Turbo. No i tutaj co niektórzy padli. O, ho, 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 silnik z Daci. Tylko co z tego? Mamy tu sto sześćdziesiąt trzy konie mechaniczne. Przyspieszenie do pierwszej setki wynosi osiem i dwie sekundy, przynajmniej według deklaracji. No patrzcie, nawet poniżej ośmiu sekund. Prędkość maksymalna dwieście dwadzieścia dziewięć kilometrów na godzinę i nawet nie jestem taki do końca pewny, czy nie ma tutaj kagańca. Samochód ten jest na sprzedaż. Link do ogłoszenia znajdziecie w opisie filmu. Faktycznie tutaj mamy silnik Renault, który jest montowany również w Daciach, ale tutaj jest on trochę zmodernizowany. Na przykład, o ile wiem, chyba nawet jest tutaj odcinanie cylindrów, także auto jest bardzo, bardzo ekonomiczne. Kiedyś w ogóle był test C L A dwieście na kanale, nie pamiętam, chyba próba ekodrivingowa też była. Już wtedy mówiłem, że ten silnik do takiego auta jak najbardziej pasuje. Masa własna tysiąc czterysta kilogramów. Silnik z Daci w Mercedesie to nie prawdziwy Mercedes. No, niezłe z takiej osoby byłyby heheszki, gdyby takie C L A stanęło obok na światłach i go wycięło. Z silnikiem Daci Mercedes by cię wyciął, chłopie, to byłby dopiero śmiech. Dobra, myślę, że możemy startować. Czas na szybką wycieczkę za granicę. To ja palę maszynę. Proszę, no kto by pomyślał, jeden i trzy litra pod maską, a dwieście dwadzieścia dziewięć wpisane. Soundchecku może dzisiaj nie będzie, no bo normalna praca takiej czterocylindrowej, nowoczesnej jednostki, miękko, płynnie, e, ale bez jakichś tam nie wiadomo jakich fajerwerków. Zamiast tego może teścik wyciszenia.
Będziemy startować. Jak na razie Raceboxa nie odpalam, bo kurczę, jest trochę słaba bateria, ale zmierzymy sobie go, zmierzymy sobie maszynę później. Okej, tu jakieś dwieście pięćdziesiąt się u Petrolheada zapisało na telefonie, jakiś kagańczyk z poprzednich testów. O, teraz będzie ok. No i co? No, jeszcze zużyt-, zużytko. Auto jest naprawdę ekonomiczne. Myślę, że jadąc dziewięćdziesiąt poniżej czterech litrów średnie zużycie paliwa tutaj wychodzi. Tryb sport. No i dobra, i dzida. Ale wiecie co, ja bym tutaj program zrobił. Jeśli ktoś ma z was takiego C L A bądź też A-klasę jeden trzy turbo po programie i ze ściągniętym kagańcem, bo tak mi się wydaje, że tutaj i będzie kagańczyk. Zgłaszajcie się do Petrolheada. Zrobimy filmik. Jak się leci jeden trzy turbo dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. A co? No i dobra, tutaj musimy zwolnić niestety, bo oczywiście jak zawsze rękaw, wiatr. Dzisiaj wiatr w stronę Berlina dramat, ale w stronę Szczecina ekstra. W dupkę będzie. Wiecie, jak to z tym wiatrem jest. Raz w buźkę, raz w dupkę. Dobra, ściągam kamerę. Jeszcze tutaj proszę bardzo, ujęcie, żeby nie było. No troszeczkę szyba się pobrudziła, otworzymy może. O, widać? Widać. C L A. Przypałowe auto? Myślę, że nie. Kobietom podobno bardzo, bardzo podobają się Mercedesy C L A, szczególnie jak są e, białe, ale kolor to jest taka rzecz drugorzędna. Wiadomo, z zewnątrz to z zewnątrz, liczy się tylko wnętrze. No i dobra, niemiecka strona i myślę, że możemy cisnąć do drugiego wiaduktu. Mówi się, liczy się tylko wnętrze. Także może nie mamy tutaj jakiegoś A M G pakietu, ale za to koło ładne. Ale w środku już szerokie ekrany, nawet deska rozdzielcza jest w skórze, takiej ala skórze, ale jest. Tutaj proszę, boczki drzwiowe, cała góra. Nie, środek naprawdę ładnie tutaj wygląda, sportowe fotele. Ole się napędziliśmy. No i zobaczcie, kurczę, i pod wiatr, wprawdzie z górki wiadomo, ale pod wiatr. Już dwieście jeden kilometrów na godzinę było. Tam sobie tutaj troszeczkę cieplej.
No i co? Nie wiem, czy tutaj będzie jakieś deptanie. Chyba nie wspomniałem wam wcześniej, że mamy tutaj napęd na przód oraz siedmiostopniową automatyczną skrzynią biegów D T C albo D C T. No już teraz nie będę patrzył. No chyba jest tutaj nawet dwusprzęgłówka. Sprawnie on się odpycha, ale dobra. Sprawdzimy sobie prędkości obrotowe. siedem biegów. Także na biegu siódmym tryb komfort. I dajmy na to. Co, tak jest sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę? Nie. Audiczka tutaj wyprzedza. sto czterdzieści. dwa tysiące pięćset dwanaście obrotów. sto dwadzieścia. dwa tysiące, no, sto siedemdziesiąt jeden. I stóweczka. To jest krótka piłka dzisiejsza próba autostradowa. Krótka piłka. No i tutaj tysiąc osiemset. Równo. Okej, wiecie co? Nie wiem, czy jest sens tutaj tak cisnąć. W zasadzie to tak porządkowo możemy się bujnąć. Żebyście nie mówili, że o, jeden trzy pod maską, to się pod wiatr bałeś. Ho, ho, strasznie się boję tej mocy stu sześćdziesięciu trzech koni mechanicznych. Nie, no dobra. Dobra, niech wam będzie. Depniemy sobie też pod wiatr, ale główna prędkość maksymalna, myślę, osiągnięta zostanie z przeciwka, jak będziemy pędzić. Okej, tutaj było takie lekkie przetrzymanko na trzech tysiącach obrotów, sto sześćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę. No i dobra, odcinek specjalny to po prostu trzeba. Ale generalnie maszyna w drugą stronę się... No, wszystko w drugą stronę sobie pomierzymy, sto dwieście i tak dalej. Ale miota nami tutaj. Nie, no dzisiaj cholernie wieje. Dobra. No idealnie pod wiatr, idealnie pod wiatr. Dobra, dwieście dwadzieścia siedem kilometrów na godzinę według G P S-u. I zwalniamy. No ale tutaj kontrolę, ja pierniczę. Cole, cole same, bez policji. I za chwilę zrobimy taki szybki sound check. No taka formalność po prostu. No dzisiaj spoko pogoda. No już coraz cieplej się robi. Ile dzisiaj? osiem i pół stopnia na plusie. Średnie zużycie paliwa, jak tak naprawdę ciśniemy, tutaj dajemy w palnik szesnaście i siedem litra.
No i co? My w ogóle jechaliśmy teraz sobie w trybie komfort. <laughs> No i dobra, idź do. No to ci pieczarka jedna, no. Normalny dźwięk czterocylindrowej benzynki. A ciekawe, czy dałoby się tutaj jakimś programem Popsy na przykład wgrać. Pops and Banks. Sobie lekko dziabnąć wydeszek. Pompaczka trzy, cztery, pięć i sześć. Dobra, tutaj sto dwieście nie będziemy mierzyć. Tutaj skupimy się na prędkości maksymalnej, ale tutaj nie cisnę. Tu damy sobie takie przytrzymanko. Tak powoli sobie będziemy się rozpędzać. O. Tak nieśmiało jak jakaś dziewiczka. Jak dziewiczka nieśmiała. Ale jak się już rozkręci, to wiadomo. No i szczyt górki. No nie. No i jest kagańczyk, no bo kurczę nam tutaj już odcina dwieście dwadzieścia dziewięć kilometrów na godzinę według G P S-u. Lekko ponad cztery tysiące obrotów przy prędkości maksymalnej. Dobra, czas zbadać sto dwieście, tylko nas tutaj A-klasa niech wyprzedzi. No i dobra, i będziemy jechać. I pyk. Kurde, ale będziemy mieli trochę w dupkę tutaj. Dobra, zjadę już, żeby nie było, że w cieniu aerodynamicznym. Minus zero przecinek osiem procent, dwadzieścia trzy piętnaście, dwadzieścia trzy piętnaście, rozumiecie? jeden trzy turbo, tysiąc czterysta kilogramów. Eee, jeszcze raz spróbujemy. Ja zwolnię, niech sobie maszyna odpocznie. Dobra, tutaj zaczniemy jeszcze raz. Tutaj zaczniemy pod górkę. Później lekko będzie z górki dosłownie. Potem znowu pod górkę. Taki mieszany teren. Nie no, ale zróbmy to troszkę sprawiedliwiej nawet chyba, bo z wiatrem w dupkę, okej, ale No dwadzieścia sześć i siedemdziesiąt trzy to plus zero przecinek sześć procent pod górkę. Proszę Państwa, to pod górę. I okej, mam nadzieję, że ten samochód, jak i ta próba autostradowa wam się niesamowicie podobały, ten pakiecik, to było coś po prostu pięknego. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie trzymajcie się. Naprawdę zaskakujące tutaj się rzeczy wydarzyły.